Witaj. Wspaniałe wiadomości, jak zawsze. Twoja ego struktura ulega upadkowi. Stopniowo budzisz się z hipnozy i dołączasz do wymiaru rzeczywistości. Przeżywasz apokalipsę, co oznacza ujawnianie, odkrycie prawdy. Proces ujawnia, opisuje i rozpuszcza egostruktury z hologramem, które są powodem Twojego cierpienia. Teksty i nagrania wideo procesu osłabiają sukcesywnie Twoją egostrukturę, ale to Ty sam będziesz rozpuszczać Twoją egostrukturę. Masz potęgę, siłę i władzę. Pochodzisz z wymiaru rzeczywistości. Ale teraz żyjesz w hologramie, zaprogramowanym, skopiowanym, synchronizowanym, zaplanowanym i stworzonym przez wibrację ego. Wibracje ego stworzyły w Twojej egzystencji duchowej swoją strukturę. Ta struktura stwarza potężny stan hipnozy z iluzjami o ludziach, ziemi i wszechświecie. Wszyscy ludzie w hologramie na ziemi są Twoimi ludzkimi kopiami. Negatywne zachowania u Twoich kopii manifestują, odzwierciedlają Twoją egostrukturę i pokazują, że masz egostrukturę. Pozytywne zachowania u Twoich ludzkich kopii w hologramie na ziemi odzwierciedlają, kim naprawdę jesteś i że pochodzisz z wymiaru pozytywnej rzeczywistości. Czasem czujesz się sam, chociaż jesteś otoczony tyloma ludźmi na ziemi. To uczucie jest prawdziwe, gdyż jesteś sam w hologramie. Wszyscy ludzie, którzy cię otaczają, są tylko twoimi ludzkimi kopiami. Twoja egostruktura izoluje ciebie od wymiaru rzeczywistości. Czasem myślisz, jak to może być, dlaczego ludzie mordują innych ludzi, dlaczego popełniają przestępstwa. Ale to, co widzisz, są twoje ludzkie kopie, które odzwierciedlają twoją egostrukturę. To, co widzisz, są morderstwa, przestępstwa, które są iluzjami i nie egzystują w wymiarze rzeczywistości.
W czasie nocy, gdy śpisz, we śnie odbierasz, odczuwasz wszystkie zdarzenia, ludzi, z którymi masz kontakty we śnie, jako rzeczywistość. Jak się obudzisz, jesteś pewien, rozumiesz, sądzisz, czujesz, że to we śnie były tylko iluzje, że te zdarzenia, które przeżywasz, jak jesteś obudzony, te relacje z ludźmi, które masz w ciągu dni, one są prawdziwe. To we śnie było tylko iluzją. Ale wszystkie zdarzenia, które przeżywasz w snach i w ciągu dni, wszystkie relacje z ludźmi, które masz w snach i w ciągu dni, są iluzjami i nie egzystują w wymiarze rzeczywistości. Twoja ego struktura jest zaprogramowana, żeby stwarzać u ciebie wiarę, myśli, uczucia, że to, co się dzieje we śnie w nocy, są iluzje, a to, co przeżywasz w ciągu dni, jest rzeczywistość, chociaż wszystko jest iluzjami i nie egzystuje w wymiarze rzeczywistości. Świat iluzji. Ty nie pamiętasz, jak się znalazłeś tutaj na tym świecie. Jak to się stało, że tu jesteś? W jaki sposób? Nie pamiętasz swoich urodzin. Jak? Kiedy? W jaki sposób się urodziłeś? To wszystko, co ty wiesz, to są opowiadania od twoich rodziców, od twojej rodziny i to, co inni ludzie w hologramie na ziemi tobie opowiadali o twoim urodzeniu. Ale wszyscy ludzie, twoi rodzice, rodzina i wszyscy inni są twoimi ludzkimi kopiami i nie egzystują w wymiarze rzeczywistości. Ty nie pamiętasz, kiedy zauważyłeś, że masz ludzkie ciało. Kiedy? Jak to się stało? Ty nie pamiętasz, kiedy zauważyłeś ten świat, który cię otacza, jak się tu znalazłeś. Nie pamiętasz tego. Ty dowiedziałeś się o swoim ciele wszystkiego, jak jest zbudowane, jak funkcjonuje. Ty dowiedziałeś się wszystkiego o tym świecie, w którym żyjesz, jakie on ma zasady, jak funkcjonuje, jak jest zbudowany. Dowiedziałeś się tego od ludzi na ziemi, którzy są twoimi kopiami i iluzjami. Chodziłeś do szkoły, uczyłeś się o tym od nauczycieli, którzy są twoimi kopiami i iluzjami. Szkoły są iluzjami. Czytałeś o swoim ciele, funkcjach, czytałeś o tym świecie, egzystencji, w książkach, które są iluzjami i nie egzystują w wymiarze rzeczywistości. Twoja ego struktura Izoluje ciebie od wymiaru rzeczywistości. Wierzysz, że się rodzisz. Wierzysz, że będziesz umierać, gdyż ty widzisz naokoło siebie ciąże, porody, noworodki, małe ludzkie ciała, które się rodzą i płaczą. Widzisz stare ludzkie ciała i w innym wieku, które umierają. Dlatego sądzisz, że ty się urodziłeś i ty umrzesz. Ale wszystko, co ty widzisz, to iluzje i nie egzystują w wymiarze rzeczywistości. Przeżyłeś wszystkie życiowe egzystencje, jakie kiedykolwiek istniały w hologramie na Ziemi. Ale nigdy nie pamiętałeś swoich urodzin. Nie pamiętałeś, jak w tym świecie, skąd się tutaj wziąłeś. I nie pamiętałeś nigdy swojej śmierci, jak umierałeś. Dlatego, że urodziny i śmierć są tylko iluzjami i nie egzystują w wymiarze rzeczywistości. Żyjesz w hologramie na Ziemi w świecie iluzji z dwoma głównymi zasadami. Wibracje ego stwarzają wszystkie twoje kopie, z którymi będziesz żyć we wszystkich ludzkich egzystencjach. Wibracje ego stwarzają twoje problemy, konflikty, katastrofy, wypadki, choroby, śluby, rozwody, separacje, ciąże, porody, wojny, ataki terrorystyczne. Po to, żebyś to wszystko przeżywał, żebyś to rozwiązywał ze swoimi kopiami ludzkimi. Więc ty rozwiązujesz, przeżywasz i rozwiązujesz problemy, konflikty swoimi kopiami ludzkimi, wypadki, katastrofy swoimi kopiami ludzkimi. Przeżywasz choroby w każdej swojej ludzkiej egzystencji, które są leczone przez twoje kopie ludzkie. Przeżywasz wojny, ataki terrorystyczne ze swoimi ludzkimi kopiami. Przeżywasz zaręczyny, zakochania, śluby, rozwody i separacje swoimi ludzkimi kopiami. Starałeś się szukać życia na innych planetach we wszechświecie swoimi kopiami, ale nie mogłeś znaleźć, gdyż planety są iluzjami, tak jak twoje kopie, i nie egzystują w wymiarze rzeczywistości. Starałeś się zapobiegać wojnom, katastrofom, atakom terrorystycznym, rozwodom, ale nie mogłeś, gdyż wszystko jest iluzjami i nie egzystuje w wymiarze rzeczywistości. Druga zasada: w hologramie, w którym żyjesz, przeżywasz wszystkie ludzkie egzystencje ze wszystkimi ciałami, które wchodzą w ich skład w hologramie na Ziemi.
Ziemia przedstawiana jest Tobie jako okrągła kula, która kręci się w kółko. Ta iluzja jest stwarzana przez wibrację ego, co symbolizuje i pokazuje, że jesteś sam w hologramie na Ziemi, odizolowany od wymiaru rzeczywistości. Kręcenie w kółko się symbolizuje, że przeżywasz wszystkie ludzkie egzystencje ze wszystkimi ciałami, z którymi one się łączą w niezliczonych cyklach. Hologram odtwarza wszystkie twoje ludzkie egzystencje z ciałami oraz wszystkie epoki na Ziemi, wszystkie zdarzenia, które kiedykolwiek miały miejsce na Ziemi, które wszystkie, tak jak ciała i egzystencje ludzkie, są stworzone przez wibracje ego. Hologram odtwarza to wszystko w niekończących się cyklach. Twoje egzystencje życiowe są zawsze programowane, kopiowane, synchronizowane, stwarzane w świecie duchów, według zasady, że będziesz przeżywać wszystkie egzystencje ze wszystkimi ciałami. Twoje wszystkie kopie ludzkie, z którymi będziesz przeżywał każdą egzystencję, są programowane, kopiowane, synchronizowane i planowane w świecie duchów. W świecie duchów jest zaprogramowane, gdzie się urodzisz, jaką płeć będziesz mieć, w jaki sposób się urodzisz, kim będą twoi rodzice, którzy są twoimi ludzkimi kopiami. Jakie będzie twoje dzieciństwo, okres dojrzewania, okres dorosłego człowieka, okres starzenia się, jak, kiedy i gdzie będziesz umierać. Z którymi, z jakimi ludzkimi kopiami będziesz przeżywał te wszystkie fazy w twojej ludzkiej egzystencji. W świecie duchów jest zaprogramowane, jakie problemy, konflikty będziesz rozwiązywał z twoimi ludzkimi kopiami. Jakie wypadki, katastrofy będziesz przeżywał, jaką rolę będziesz mieć w nich ty i twoje kopie. Jakie choroby będziesz przeżywał w każdej ludzkiej egzystencji. Jakie, które kopie ludzkie będą leczyć twoje choroby w każdej egzystencji. Jakie wojny, katastrofy będziesz przeżywał? Czy będziesz ofiarą, żołnierzem czy napastnikiem? I jakie kopie będą wchodziły w skład twoich przeżyć w wojnach i w atakach terrorystycznych, we wszystkich twoich egzystencjach, które są zaprogramowane i zaplanowane. Wibracje ego stwarzają zawsze twoje ludzkie ciała. Dołączają do twojej egzystencji duchowej, jak egzystencje się rozpoczynają. I odłączają twoje ciała od twojej duchowej egzystencji, jak zaplanowane egzystencje się kończą. Wszystkie twoje ciała są zaprogramowane, zaplanowane i dopasowane do tej egzystencji, którą masz przeżywać.
Twoje ludzkie ciała składają się z miliardów mikrohologramów, które są zaprogramowane, synchronizowane, zaplanowane, żeby stwarzać wszystkie twoje choroby we wszystkich egzystencjach, które są zaplanowane do tych egzystencji, oraz miliardy mikrohologramów w twoich ludzkich ciałach są zaprogramowane, żeby stwarzać procesy starzenia się i śmierć twoich wszystkich ludzkich ciał we wszystkich egzystencjach. Wibracje ego programują, synchronizują, planują i stwarzają twoje organy zmysłów, słuch, węch, zapach, dotyk, żebyś przeżywał i odbierał świat iluzji jako rzeczywistość. Organy zmysłów masz po to, żebyś przeżywał i odbierał wszystkie twoje kopie ludzkie jako rzeczywiste, jako prawdziwych ludzi. Dlatego masz organy zmysłów. Masz receptory bólu w ludzkich ciałach stworzone przez wibracje ego, żebyś przeżywał ból w czasie chorób, w czasie uszkodzeń ciał, w wypadkach, katastrofach, wojnach, atakach terrorystycznych. Twoje ludzkie ciała krwawią, płaczą, krzyczą, mają biegunki, łamią się, stwarzają siniaki, odparzenia, odmrożenia i wysypki. Twoja osobista egostruktura jest zaprogramowana, żebyś przeżywał każdą egzystencję tak, jak została zaplanowana, zaprogramowana, synchronizowana w świecie duchów, ze wszystkimi kopiami, które zostały zaplanowane, skopiowane i synchronizowane i które wchodzą w skład każdej twojej egzystencji. Teksty i wideo nagrania procesu osłabiają twoją osobistą egostrukturę. Ale to ty sam prowadzisz do upadku twojej egostruktury. Ty masz potęgę, władzę i siłę. Ty jesteś istotą z wymiaru rzeczywistości. Wibracje ego stwarzają cały czas twoje myśli. Twoje myśli są tylko o twoim ciele fizycznym i innych ciałach fizycznych. Twoje myśli są o ziemi i o wszystkich zdarzeniach, co się dzieje na ziemi cały czas. Twoje myśli są o ludziach i o relacjach z ludźmi na ziemi. Twoje myśli są stwarzane przez wibracje ego, ponieważ ciała ludzkie, twoje ludzkie ciało i ciała twoich kopii ludzkich są iluzjami.
Ziemia jest iluzją. Wszystkie zdarzenia na ziemi są iluzjami. Wszystkie twoje relacje z ludźmi, którzy są kopiami, są iluzjami. Dlatego wszystkie twoje myśli są iluzjami i nie egzystują w wymiarze rzeczywistości. Zacznij stwarzać twoje myśli, twoje własne myśli. Jak zaczniesz stwarzać twoje myśli, twoje własne myśli, upadnie twoja ego struktura, gdyż ego struktury upadają, kiedy się je ujawnia. Zacznij myśleć, że twoje ludzkie ciało jest tylko iluzją i nie egzystuje w wymiarze rzeczywistości. Zacznij myśleć ty, że wszystko, co przeżywasz, jest tylko iluzjami i nie egzystuje w wymiarze rzeczywistości. Zacznij myśleć, że ludzie naokoło ciebie, wszystkie relacje z tymi ludźmi są tylko iluzjami, że ludzie są twoimi kopiami, że nic z tego nie egzystuje w wymiarze rzeczywistości. Zacznij myśleć, że Ziemia jest hologramem stworzonym przez wibrację ego i nie egzystuje w wymiarze rzeczywistości. Zacznij myśleć, że Słońce, Księżyc, gwiazdy, planety, galaksje i wszechświat są iluzjami stworzonymi przez wibrację ego i nie egzystują w wymiarze rzeczywistości. Ego struktury ulegają upadkowi, kiedy się je ujawnia. Jesteś już w procesie upadku twojej ego struktury. Ważne jest, żebyś wiedział, jak się będziesz czuć i co będziesz przeżywać w trakcie procesu. W trakcie procesu będziesz przeżywać, że więcej problemów się pojawia nagle w twoim życiu i problemy są więcej intensywne niż przedtem. To dlatego, że twoja ego struktura będzie manifestować swój skład w procesie upadku. Będziesz przeżywać problemy z twoim fizycznym ciałem. Będą intensywne i większe, dlatego, że twoje ludzkie ciało stworzone jest z miliardów mikrohologramów, które są ego strukturami i które ulegają upadkowi.
Będziesz przeżywać problemy psychiczne, dlatego że twój umysł, twoja psychika jest stworzona przez wibrację ego, składa się z miliardów mikrohologramów, które są ego strukturami i które będą się rozpadać. Będziesz przeżywać więcej negatywnych zachowań i będą one więcej intensywne u twoich ludzkich kopii, które odzwierciedlają twoją ego strukturę, dlatego, że twoja ego struktura będzie się manifestować w nich w czasie upadku. Wszystkie te przeżycia i zdarzenia będą wzbudzać u ciebie strach. Ale ten strach i to wszystko, co się będzie działo, jest tylko iluzjami i nie istnieje w wymiarze rzeczywistości. Im słabsza będzie twoja ego struktura, tym więcej i częściej będziesz przeżywać potężne, pozytywne uczucia. Miłość, radość, szczęście i masę nowych, pozytywnych przeżyć i zdarzeń w twojej egzystencji. Twoja ego struktura ulega upadkowi. Stopniowo budzisz się z hipnozy i dołączasz do wymiaru rzeczywistości. W wymiarze rzeczywistości postanowisz sam, jaką formę egzystencji chcesz mieć i co chcesz przeżywać. Wszystkiego najlepszego!